Siema, tutaj Fhancuz i witam was w najnowszym filmie. Dzisiaj będziemy trapować na ten oto mikrofalówka trap. Może nie wygląda jak mikrofalówka. Słyszałem, że ktoś mówił, że to wygląda jak aparat. Szczerze się w sumie zgadzam. <laughs> Ale dobra. W każdym bądź razie jest to mikrofalówka trap. Zaraz wyjaśnię wam, na czym polega, ale jeszcze zanim to zostawcie suba z dzwonem, łapkę w górę i komentarz. A teraz się wyświetlają najlepsze komentarze i ostatnie subskrypcje na kanale. Więc jeśli chcecie się tu znaleźć, to wiecie, co robić. Trap polega na tym, że będę tutaj ściągał, bo wydaje mi się, że nikt normalny by nie wszedł tutaj za kimś tak o. To gdzieś tutaj przed tym będę udawał, że mi bania padła czy coś, będę ściągał. I tu się wpierdalam, a tutaj koleżka sandy spuszcza z góry. Rozumiecie? I tu leci, tu są dwie opcje, albo tu, albo tu. No i w sumie to tyle. No, lecimy z trapowaniem.
Jezu Chryste! Francuz!
Dobra, właśnie spotkałem pierwszego typeczka tutaj na mapie obok. Czołgista Andrzej. Bijemy się chwilę, poudajemy tutaj. Bitka, bitka, dobra, jem refila. Tam jest jakiś jeszcze idzie, dobra, udaję, że uciekam. Próbuję, panczuję się, dobra, zjem koksa dla przykrywki, dobra. Ja niby, o, umieram, umieram, jeszcze banię ściągnę, żeby myślał, że ja naprawdę umieram. Trochę go pobiję, że fighter jestem. Gala fighter, goni mnie, goni mnie.
How we do it, cause we rollin' suavecito.
Goni mnie, napalony. No i kurwa, spuszczaj sandy szybko.
Got gas or what?
I kurwa nie spuścił. Jednak spuścił, dobra, lecimy.
Always asking me for shit, I had enough
Próbuję, walczy, walczy ty. Ja banię założę. O, udało się. Pierwszy strapowany. Zajebiście, tam jeszcze ktoś stoi, dobra. Lecimy z następnym teraz. Nasz mikrofalówka trap nie ma mocnych po prostu, kurwa. Tak o, lecimy. Dobra, tutaj pisałem, kto klepa TPA i tepnął się do mnie typek. Zjem koksa na starcie. Zaczniemy go bejtować. Dobra, kiedy się pojawi? Tam jest gildia, zapamiętałem, bez waypointa. O, jest. Byczek. Bijemy się. Dobra. Poudaję, że mi bania padła. Teraz będzie może napalony na mnie. Rzucę perłę. Kurwa, seta nie zmieniłem. Halo. Halo. Halo, kurwa. Pyta ci walo. Chodź.
No ci kurwa gnoju. Sium poleciał. Byczek kolorowy. Teraz go trzeba dojechać. Nie wiem czy... O, zjadł koksa jebaniutki. Dobra. Nie wiem, czy przetrwam. Mogę się wypierdolić. Ale chuj. Ale dragoniarz to jest, więc myślę, że łatwo mi pójdzie. Mu spodnie padły, mi chyba bania. O, dobra. Polizał, udało się. Bierzemy itemy i lecimy kurwa z następnym, no. Łatwiej ci dragoniarze. Dobra, tepła się do mnie następna osoba. Tepamy ją. Wiem koksa na starcie. Schowek, dobra. Pojawi się, jest tu. Troszeczkę trzeba tutaj, o, że zależy na bitce jednak. Poudawać. Mi się wydaje, że każdy kurwa dragoniarz się zleci, jak bania padnie. O kurwa, bania mi padła. Andrzej. Kurwa. O. Problemy Najmana. Dobra, zjem refilka, bo mi koksik padł. Jeszcze troszeczkę tutaj, o, sium. Odknokam byczka. Nie, teraz tutaj udaję, że się potknę. Kurwa, on ruszył koksa, zjadł niestety. O. Poleciał, jaki kurwa napalony. O, przeżył byczek. Trzeba jeszcze go dopierdolić na dole. Dobra, a zjadłem. Dobra, no pizgamy go. Miejmy nadzieję, że wygramy batalię, kurwa. Pamiętajcie, Polska górą. Dobra, dobra, polizał. Zbieramy itemy. No.
Nie ma? Coś mi mówi, że są.
No i biorę perłę i idzie do Francji.
Ej, chodźcie, bo mnie dwóch bije.
Wyjebałem, wyjebaliśmy.
Ten gość... Oni tu na tych są.
Jest. Ej, ten Sharpness 3 jest tutaj. Ej, mamy typa.
Wypierdolę się.
Francis, pa.
Jedno serce.
Tam?
Zjadłem.
A patrz tam, na górze.
Nie mam pereł już.
Czemu tu mamy jakieś krety?
Leci.
Skurwysyn masz, skurwysyn Jarek masz perełkę?
Polizał.
Ej, polizał. Nice.
Nice. Dobra.
Ej, Sandy miał przy sobie, debil.
Łatwo. Łatwo, kurwa.